W dzisiejszym odcinku parę sposobów na dobre tapicerowanie, trików, porad, żeby nie zrobić pewnych błędów. Moi drodzy, raczej tego unikajmy, czyli sklejania gąbek siedziskowych. Generalnie raczej nie powinniśmy je sklejać, ale niejednokrotnie bywa tak, że jednak dojdzie do takiej sytuacji, że musimy je ściąć. Więc jeden ze sposobów, jeżeli faktycznie zachodzi taka konieczność, to co już niejednokrotnie tłumaczyłem, doklejamy dwie gąbki ze sobą. Niestety nakładając klej i siadając, czyli użytkując ten mebel, gąbka zaczyna się nam sklejać i zaczyna nam się zapadać. Żeby tak się nie robiło, jest jeden ze sposobów, moi drodzy, krawędzie musimy ściąć po skosie, czyli generalnie musicie sobie ściąć taki skos. Tak? Czyli jeżeli mamy dwie gąbki, ścinamy jeden skos, ścinamy drugi skos. I o co generalnie tutaj chodzi? Łącząc, ja może tak na szybko, to nie jest problem. No akurat w moim przypadku jest to dopasowane idealnie, bo cięte z jednego kawałka. Ale na czym jakby cała ta zasada polega? Słuchajcie, przyklejanie jest na szerokości około, ja wiem, 5-7 cm. Jeżeli my siadamy, my dociskamy cały ten odcinek, czyli nie skleja nam się tutaj ta góra-dół, tylko ten fragment cały, czyli nie ma tego zgniecenia, tego sklejenia. Tutaj ewentualnie minimalnie, dosłownie może być malutkie zapadnięcie, które generalnie na pewno nie będzie widoczne. Więc to jest pierwszy ze sposobów, gdzie możecie sobie coś takiego wykonać, na pewno będzie fajnie, bezpiecznie to zabezpieczone. Kolejny ze sposobów i tutaj, żeby specjalnie nie przenosić, powiedzmy, że musimy ją gdzieś wygiąć, albo boimy się po prostu, że pod wpływem siadania, bo tutaj jest akurat sklejona pod skosem, ale gdyby była na prosto sklejona, mogłaby się nam rozejść, dlatego warto, najlepiej kawałek wigofilu, trochę kleju, nanosimy na gąbkę i kleimy. Odcinamy.
Czyli dam do sycha i tutaj wszelakie, zobaczcie, świeżo wszystko sklejone, nic się nie dzieje. Przytrzymuje nam wigofil. Cieniutka tkanina, na to owadka nie jest to widoczne. I tutaj jest drugi sposób. A więc moi drodzy, trzeci z trików. Niejednokrotnie jestem pytany, jak wyciąć dobrze na łuku. W jaki sposób? Oczywiście nożem na prosto będzie nam bardzo ciężko, więc najlepiej jest to wykonać na krawędzi stołu, czyli ustawiamy sobie to w tym miejscu i będziemy pionowo sobie góra, dół, góra, dół wycinać. A wygląda to następująco. Tak wygląda te cięcie, ładnie, półokrągło, malutkie skoki. Oczywiście nasmarowany silikonem i ostry nóż. Wycinamy pion góra, dół, góra, dół. No i mamy równiutko wycięte. To był trzeci sposób. A więc moi drodzy, czwarty sposób, wciąganie guzika. Zapewne to nie jest żadną tajemnicą. Ja akurat przygotowałem sobie jakiś tam kawałek panelu po jakichś szkoleniach. Żółty guzik. No i oczywiście jakbyśmy tutaj to strzelali, niejednokrotnie dociągamy, przystrzelamy, strzelamy sobie zszyweczką, raz, dwa, trzy, mamy gotowe. Natomiast bardziej tradycyjny sposób, ja wykorzystuję to oczywiście w tym panelu, więc tylko i wyłącznie dla pokazania, nie dla, generalnie wykorzystuję to w meblach, tak, w środku, gdzie jestem. Jak się zawsze robiło? Robiło się kawałeczek tkaniny, podwijało się i między dwa sznurki i węzeł płaski. I generalnie wygląda sytuacja tak, że sposób z panem Brudką, jak ja go ładnie nazywam, czyli mamy tutaj węzełek zawiązany, żebyście dokładnie widzieli. No i teraz pan Brudka Wam powinien pomóc. Gdzie on jest? Tak, dociągamy sobie docelowo. Jeżeli mamy, wiążemy węzeł płaski, jeden, drugi. Drugi ze sposobów, ja go nazywam z przyjacielem. Czyli generalnie jesteście Wy plus jeden z przyjacieli. Wy dociągacie od środka, a przyjaciel naciska na guziczek. Proszę o przyjaciela.
Ok, i przyjaciel docisnął. Wy z waszej strony sobie zawiązujecie, a przyjaciel przytrzymuje palcem. No i trzeci ze sposobów, taki zaciskowy, inaczej się wykonuje wiązanie. Oczywiście jest ich więcej, ale żeby tutaj nie przedłużać, ja to robię w ten sposób, że kciuk wędruje pod pien i na tym sobie wykonuję węzełek. Jeszcze raz, czyli generalnie na tej nitce wiążemy pętelkę, tylko przez tą nitkę. Myk, myk, cyk i gotowe. I zaciągamy. I teraz to, cośmy zaciągnęli, odrzucamy, czyli puszczamy, wkładamy sobie do środka nitkę. Czekajcie, bo mi ucieka. I zobaczcie, dociągam tylko tą nitkę, nie tą, co wiązałem, tylko tą, która jest na niej zawiązany pętelkę. I teraz, żeby to było może widzialne, ja to sobie parę razy owijam wokół palcy, żeby mi się tutaj nitka nie przesuwała. I mój kciuk to będzie taki odbojnik. Czyli tutaj sobie łapię i w tej chwili jeszcze raz wciągam. To jest przytrzymane, zobaczcie, nie popuszcza, to jest pętelka i już teraz na spokojnie wiążemy. To się odcina i zrobione. A więc moi drodzy, kolejny z patentów bardzo często pytany, w jaki sposób wykonać sobie i z czego robimy otwornicę. Tutaj wykonanie jest bardzo różne, różne sposoby są, znajdziecie na stronach różnych internetowych. Natomiast ja osobiście korzystam ze zwykłych otwornic. To jest jedna z moich otwornic. To jest zwykła otwornica, tutaj pokażę, z wiertłem, ząbkami do wycinania w drewnie. Natomiast tą różnicą, że ja tutaj zeszlifowałem sobie, można było mocniej, natomiast jakoś nie miałem ochoty bardziej szlifowania. Ściąłem sobie te ząbki, żeby mi tutaj nie haczyły. Do wkrętareczki i możemy ładnie wycinać. Trochę jest poszarpane, bo są ząbki, natomiast dla w szczególności dziewczyn znajdą u swojego chłopaka, męża otwornicę. No oczywiście nie próbujcie im tego zeszlifować. Równie dobrze będzie działało, zobaczcie. Tylko musicie mieć lewe obroty. Czyli nie włączamy sobie na prawe w kierunku wycinania, jak jest normalnie. Włączamy sobie lewe obroty.
Ok, zobaczcie, jakie ładne dziureczki wycina, więc nie trzeba jakichś specjalistycznych narzędzi, wystarczy pójście do jakiegoś sklepu budowlanego, zakupienie otwornicy o danej średnicy, jaką będziecie potrzebować, lewe obroty i macie piękne dziureczki w gąbce. A więc w ten prosty sposób możecie wykonać sobie otwory i to było 5 sposobów, moich sposobów na różnego typu rozwiązywanie problemów. Tutaj jeszcze chłopaki mi podpowiedziały, że to, co nam tutaj zostało, możemy wykorzystywać do wysyłania paczek, zabezpieczenia ich przed uszkodzeniami. Fajny pomysł, to jest szósty gratisowy, <laughs> jak można było powiedzieć. No i generalnie to wszystko, moi drodzy, w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to lajkujcie oczywiście, piszcie komentarze. Koniecznie subskrybujcie kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka. To wszystko w dzisiejszym. Życzę Wam powodzenia przy pracy. Cześć, trzymajcie się.